W tym nagraniu przypomnimy sobie informacje na temat jednej z głównych części zdania, mianowicie podmiotu. Przypomnimy sobie, czym podmiot jest tak w ogóle oraz jakie rodzaje podmiotu wymieniamy. Porozmawiamy zatem o podmiocie gramatycznym, logicznym, szeregowym i domyślnym. Przypomnimy sobie również, czym jest zdanie bezpodmiotowe. Na początek ogólne informacje na temat podmiotu. Podmiot jest to, jak już powiedziałam, jedna z głównych części zdania. Wraz z orzeczeniem tworzy związek główny. Zdanie może istnieć bez podmiotu i dlatego mamy coś takiego jak zdania bezpodmiotowe. Podmiot w zdaniu określa wykonawcę czynności. Orzeczenie określa samą czynność, podmiot wykonawcę tej czynności. W związku z tym odpowiada na pytania kto, co oraz rzadziej kogo, czego. Spójrzmy teraz na przykład. Moja przyjaciółka poszła na koncert. Aby określić podmiot, najłatwiej jest zacząć od znalezienia czynności. A zatem czynność w naszym zdaniu to słowo poszła. Co zrobiła? Poszła. Jest to czynność. I teraz zastanawiamy się, kto jest wykonawcą tej czynności, a zatem w tym zdaniu kto poszedł. No i patrzymy jeszcze raz na zdanie poszła, oczywiście przyjaciółka. A zatem wykonawcą czynności, czyli podmiotem jest przyjaciółka. Jak już powiedzieliśmy, na początku wyróżniamy cztery rodzaje podmiotów i są to podmiot gramatyczny, podmiot logiczny, podmiot szeregowy i podmiot domyślny. Omówmy sobie teraz po kolei każdy z tych rodzajów podmiotów. Na początek podmiot gramatyczny. Jest to podmiot wyrażony w mianowniku, to znaczy taki, który odpowiada na pytania kto, co. Jest to najczęściej spotykany typ podmiotu. Spójrzmy na przykłady. Karolina wcześnie wróciła do domu. Szukamy mm, czynności. Czynność to wróciła. Kto wrócił? Karolina. A zatem naszym podmiotem gramatycznym jest Karolina. Wyraz ten odpowiada na pytanie kto, co, Karolina. Kolejny przykład. Mój przyjaciel wyjechał na zasłużone wakacje. Co zrobił? Wyjechał. Kto wyjechał? Przyjaciel. A zatem naszym podmiotem gramatycznym jest przyjaciel. Odpowiada na pytania mianownika kto, co jest przyjaciel. I trzeci przykład. Na stole leży bardzo ciekawa książka. Czynność jest wyrażona wyrazem leży. Co leży? Książka. A zatem książka jest naszym podmiotem gramatycznym. Jak widzicie, podmiot może się znaleźć również po orzeczeniu, tak jak w tym przypadku może się znaleźć na końcu zdania.
Przejdźmy do kolejnego typu podmiotu. Będzie to podmiot logiczny. Podmiot logiczny jest wyrażony tym razem w dopełniaczu, to znaczy odpowiada na pytania kogo, czego. Jest to dosyć specyficzny typ podmiotu występujący w specyficznym rodzaju zdań. Mianowicie w zdaniach, które informują o braku, ubywaniu lub przybywaniu czegoś oraz w zdaniach, w których podmiot łączy się z liczebnikiem. Spójrzmy sobie na to na przykładach. Niedługo zabraknie nam wody. Czynność, czy też stan, jest wyrażony słowem zabraknie. Co zrobi? Zabraknie. No i teraz czego zabraknie? Zabraknie wody. Tutaj czasem nam, nas kusi, żeby uznać za podmiot słowo nam, ale pamiętajcie, że to nie my zabrakniemy, tylko wody zabraknie. A zatem to woda jest wykonawcą tej, można powiedzieć, czynności zabraknięcia. Tak to sobie można tłumaczyć. Słowo wody występuje w dopełniaczu. Kogo czego nie ma? Wody. A zatem jest to podmiot logiczny i jest to zdanie, które informuje o ubywaniu lub też braku czegoś. Kolejny przykład. W tym roku przybyło mi kilka kilogramów. Czynność przybyło. Czego przybyło? Kilogramów. A zatem naszym podmiotem są kilogramy. Słowo to jest wyrażone w dopełniaczu, odpowiada na pytania kogo, czego. Kogo, czego nie ma? Kilogramów. A zatem jest to również zdanie, które informuje o przybywaniu czegoś. Występuje w nim podmiot logiczny. I trzeci przykład. Pięcioro dzieci bawiło się w piaskownicy. Orzeczenie, czyli czynność, to bawiło się. Kto się bawił? Dzieci. Pięcioro dzieci. Tutaj z kolei nasz podmiot, czyli słowo dzieci, łączy się z liczebnikiem. Pięcioro, kogo, czego? Dzieci. A zatem ponownie podmiot występuje w dopełniaczu. Jest to podmiot logiczny. Idźmy do kolejnego rodzaju podmiotu, tym razem podmiot szeregowy. Jest to podmiot, jak sama nazwa nam podpowiada, wyrażony szeregiem wyrazów. Wszystkie wyrazy w szeregu są równorzędne, informują o kilku wykonawcach jednej czynności. A zatem pamiętajcie, to nie może być słowo określające grupę osób, na przykład przyjaciele. Nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, aby wykonawcy czynności byli po prostu wymienieni obok siebie. No i ponownie spójrzmy na zdania. Hania i Zosia przygotowują niespodziankę dla Ewy. Co robią? Przygotowują. Mamy czynność. Przygotowują. Kto przygotowuje? Hania i Zosia. A zatem wykonawców czynności jest w tym wypadku dwóch. Są oni wymienieni, są równorzędnymi wykonawcami czynności, a zatem mamy do czynienia z podmiotem szeregowym.
Kolejne zdanie. Wczoraj Tomek, Ania i Janek późno skończyli lekcję. Najpierw czynność, co zrobili? Skończyli. Kto skończył? Tomek, Ania i Janek. Ponownie wykonawcy czynności są wymienieni obok siebie, jest ich więcej niż jeden, a zatem jest to podmiot szeregowy. I trzeci przykład. Nasze ulubione psy i koty cieszyły się na widok Oli i Zuzi. Co robiły? Cieszyły się. Kto się cieszył? Psy i koty. Ponownie wymienieni wykonawcy czynności, a zatem podmiot szeregowy. I jeszcze ostatni typ podmiotu, czyli podmiot domyślny. Jest to podmiot, który nie jest bezpośrednio wyrażony w zdaniu, ale wynika z formy osobowej orzeczenia.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY. Bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.